Sol, sol i odrobina pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pokoleń i oczywiście naszej czwóreczki. No, a u nas, kochani, się dzieje i jesteśmy w tej chwili na wieczorze panieńskim naszej Boni. Zaprosiła tu kilka koleżanek, no i wywijają sobie na parkiecie. Bardzo miła atmosfera. No i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że zacieśniłyśmy nieco więzy, jeżeli chodzi o naszych sąsiadów, zwłaszcza z Pancakesami i Adlerami. Tu jest właśnie Felicja Adler i Felicja, moi kochani, pracuje w ośrodku naukowym, w którym to będę chciała zatrudnić naszą Boni. Już podjęta decyzja, już nieodwołalnie. No i porozmawiały sobie panie właśnie o tej pracy. Boni stwierdziła, a chyba jednak bardzo, bardzo bym chciała tam spróbować. Zobaczymy. No oczywiście Felicja tutaj wzięła pod uwagę takie wspaniałe mikstury. Potrafi tworzyć nasza simeczka, jak się zna na tym wszystkim, więc poradzi sobie, tak stwierdziła, no więc ufamy jej, tak? No, a nasz ukochany ma inną ścieżkę. Już w ostatnim odcinku widzieliście, że się z panem Pancakesem, czyli tutaj mężusiem Eliski, zaprzyjaźnił i tam również była propozycja podjęcia pracy. Wiecie, ja nie robię tego wieczoru panieńskiego tak zgodnie z rozszerzeniem, bo do tego to ho, ho, ho jeszcze będzie i trochę, ale chciałam, żeby taki wypad przynajmniej był z koleżankami, z tymi sąsiadkami, żeby też nam się fajnie zacieśniały więzy. I tak samo nie będziemy tutaj kontynuować żadnych takich aktywności ślubnych, no bo do tego też jeszcze bardzo daleko. Daleka droga, oj daleka. My sobie jeszcze poprawimy humor, chwilę jeszcze porozmawiamy, coś ci spadło, coś się stłukło, kobito, znowu ci się stłukło, a ta na to nie zwraca uwagi, cała w skowronkach zakochana. I tak powolutku, pomalutku zbliżamy się do tego wielkiego dnia. Tutaj w mieście, jakbyście mogli zauważyć, mamy już dekorację w serduszka, a to oznacza, że jest święto miłości, ale w zasadzie nie dzisiaj, a jutro to święto będzie, czyli w środę. No i właśnie w tym dniu postanowiłam urządzić wesele. No i bardzo chciałam, żeby to był dzień wolny, więc jutro ustanowiłam, że Dzień Miłości, czyli walentynki simowe będą dniem wolnym od pracy, a sama impreza rozpocznie się o godzinie 16.
Tu już się zrobiła godzina 20. No jakbyście zauważyli, ja bardzo zmieniam miasteczka, w których pogrywam, więc tak, Wierzbowa Zatoczka też jest zupełnie inna. No i na pewno z czasem będziemy sobie zaglądać do tych kolejnych parceli. Oczywiście są parcele z galerii. Tej pani nie znamy, więc nie jest naszym gościem, więc pozwalamy jej wyjść. Czy mogłabyś też, kochanie, bo tak wiesz, powiem ci trochę niefajnie, bo mogłybyśmy zamówić na przykład tacę z serem i wędlinami. To wtedy jak ktoś z naszych gości będzie, któraś z naszych gościni będzie głodna, to sobie wtedy weźmie, poczęstuje się. Częstujcie się, dziewczyny, czy możemy jakoś zawołać? Weź porcję razem. Dziewczyny się już chyba częstują, tak, no i bardzo dobrze. Pozwolimy im zjeść i może pójdziemy sobie karaoke zaśpiewać, co? Idziesz, Alicja, bo już tu stoję od 5 minut. Jedziemy z tym koksem. I?
Baba Sheeby's don't fuck crowd.
Nubu Kelka Kwabu.
Utsana Swoop Luna Blajao.
Nubu Kelka Flairvu.
Grunty Slablarg.
Isaneba boy.
Naval Fleepozarg.
Maybe Pukanoi.
Grunty Slabar.
Ładnie im to wyszło.
Sniba
Isniba boy. Zerba
Zerkniemy, jak tam u niej ze śpiewaniem. Pierwszy poziom. <laughs> Dlaczego mnie to nie dziwi? <laughs>
Zernesfu Delflish.
Grunty Slablarg.
Ale widzę, że Felicja chyba też tak nie za bardzo, <laughs> ale okej. Ważne, żebyście się dziewczyny dobrze bawiły. Gdzie jesteś, Liberty? A ty tu przyszłaś tańczyć. Dobra, już ci, kochana, zmieniamy. Dobra, dobrze było. Trochę się załamała, nie szkodzi. Zmień strój. Weź tam sobie o to, w tym ładnie też będziesz wyglądać. Jesteś głodna, moja droga, chodź. Weź sobie porcję. Ty mogłabyś zamówić drinka Coco Loco, niech będzie. I jeszcze chwilę pójdziemy na parkiet po wypiciu drinka, jak tylko pani się uda te drinki zrobić. O, widzimy, że nie jest to znowu takie proste w przypadku tej pani. No gdzie mi tam paluchy brudne ładujesz do shakera? A kukaracza, a kukaracza. <laughs> No, wywijają dziewczyny równo. <laughs> Super to wygląda, nie? Wiecie, jeszcze jakie by mogły być fajne tańce, tak te irlandzkie, też by super wyglądały na parkiecie.
O, pan tu trochę dołączył do nas, więc jest git. <laughs> No i dobra. Kochani, zbliża się północ, więc będę dziewczyny już do domu wysyłać. Niestety reszta gości sobie już poszła, ale nie szkodzi, widocznie były już zmęczone. W końcu jest środek tygodnia. Ważne, żeby tutaj nasza Bonnie była dobrze zabawiona. No, bo tak, tyle zmian, nowy mąż, nowa praca. Kto wie, co tam jeszcze nowego w jej życiu nastąpi. No i jeszcze jedna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest wyprowadzka Liberty po naszym weselu. Liberty się będzie wyprowadzać i chciałaby zmienić też pracę. Ma dużo rzeczy w tej chwili na głowie, ale o tym dowiecie się już w kolejnym odcinku albo odcinkach. A ja już, kochani, jest po północy, dziewczyny wysyłam do domu. Oczywiście idziemy. Tak, jutro jest mój wielki dzień, jutro wychodzę za mąż. Chodź, idziemy, idziemy, Bonnie, bo jutro nie wstaniesz, będziesz miała podkrążone oczy. No i pobiegły. No, złapani. Złapani. Ktoś widział Eliskę i Luisa wychodzących z tego oto przybytku. To znaczy tylko jedno. Ich romans kwitnie. XOXO, Gossip. Witajcie w kolejnym simowym dniu. No i jest ten wielki dzień, nadszedł wreszcie wraz z przepięknym świętem, jakim jest Dzień Miłości. No i będziemy dzisiaj świętować Dzień Miłości i wszystko mamy już gotowe. I tutaj, moi kochani, będzie właśnie odbywało się wesele. Mam nadzieję, że wszystko nam dobrze <laughs> pójdzie, bo z tymi imprezami to dobrze wiemy, jak to jest, no nie? Ale tak, na pewno sobie z samego rana zamówimy torcik weselny. Ja się zajmę naszymi simami, ale jeszcze zanim przejdziemy do clou programu, jakim jest oczywiście wesele, to chciałam Wam tylko powiedzieć, że zarówno Tomas, jak i nasza Bonnie wypełnili już aspiracje i mają już kolejną wybraną. Tomas, no z racji tego, że pójdzie w ścieżkę taką, a nie inną, zawodową, czyli będzie kucharzem. Mamy tą właśnie aspirację wirtuoz kuchni. Natomiast Bonnie jest kustoszką, też z racji tego, że będzie pracowała w ośrodku naukowym, wokół którego aż roi się od wszelkich skałek i takich fajnych różnych rzeczy do zbierania, to stwierdziłam, że to będzie super. W przypadku Abigail mi się to sprawdziło, więc mam nadzieję, że Bonnie też da radę i tą drugą cechę Czy tą drugą aspirację wykona. Mam taką nadzieję i trzymam za to kciuki. I w ten oto sposób będziemy mieli odhaczonych aż 4 aspiracje w pokoleniu pierwszym. No ale to pokolenie jest bardzo specyficzne, bo w zasadzie obgrywamy i base game, i witaj w pracy, no więc tak. Ale, kochani, nie będę przedłużać, nie będziemy tutaj gadać. Jeszcze tylko jedną rzecz powiem. Wilhelm nas opuścił, wziął swoją różową walizeczkę i poszedł. Także już jesteśmy tylko w naszym gronie. No a po dzisiejszym dniu również nasza Liberty nas opuści i zamieszka w Newcrest. No i do zobaczenia póki co, kochani, o godzinie 16 przy tym oto łuku. 17:21 i dopiero udało mi się wszystkich zebrać, więc zaczynajmy! Kochanie, jak się czujesz? Doskonale, w porządku. A zatem, moi kochani, bierzecie ślub. Weź ślub, weź, kochana, ślub. Liberty, bardzo bym cię prosiła, jakbyś tutaj podeszła, może na koniec tej nieszczęsnej alejki. Podejdź tutaj. Bardzo chciałabym, żeby nasza Liberty zrobiła zdjęcie, jeżeli nikt nie wejdzie nam w kadr, ale słuchajcie, nic nie jest stracone, ponieważ ja już mam zdjęcia zrobione, tak po koreańsku zrobiłam. Stwierdziłam, że nie będę liczyła na przypadek, tylko zrobimy im zdjęcie koreański sposób, bo tak, sesje takie przedślubne w sukniach ślubnych w Korei są już robione przed, więc to jest akurat fajne. Zrobimy najpierw zdjęcie bez filtra i jeszcze bardzo lubię z tą winietą, więc zróbmy to. A teraz już, kochani, po prostu obserwujmy to, co się dzieje. Normalnie jak u Wersów, nie? Nie widziałam, ale przypuszczam, że u nich też tak było na bogato. No pięknie, tak. Może zrobimy film i puścimy potem w kinie. Zarobimy na tym trochę kaski.
Enchamis.
Co za piękna ceremonia. Bonnie i Thomas składają sobie przysięgi małżeńskie.
Kidab.
Nie będziesz już się nudzić, kochana. Będziesz zawsze patrzeć na ten piękny pierścień za 50 000 złotych.
Brawo! Super! Cel w życiu odnaleźliśmy. Jest! Udało się wreszcie! <laughs> Widzieliście to? <laughs> No to super, kochani. To weź jeszcze, pocałuj pannę młodą. Bardzo cię kocham, moja droga. A teraz jeszcze gorzko, gorzko, gorzko. Super, tak. O, jak pięknie. Jak się cieszą. Super. No to kochani, jak już tak daleko żeśmy zaszli z tym wszystkim, to wjeżdża teraz tort. Chciałam powiedzieć urodzinowy. Nie urodzinowy. Torcik weselny. <laughs> No, to jedziemy z tym koksem, kochani. Toper ściągnięty. Boni, chodź. Będziecie kroić torcik. Damy radę? Dacie radę, wierzę w was. Jej, udało się. Super. A będziesz jeszcze ją karmić? Weź kawałek, kochana. Dobre? Pyszne, truskawkowe. Super. Pięknie, wzięłaś kolejny kawałek. Możecie go pokroić tak, żeby sobie wszyscy mogli wziąć? Zawołaj na posiłek. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. O, Felicja przyszła złożyć ci życzenia. Jakie to miłe.
Gunabor.
No to weź kawałek razem, no. Trzeci kawałek już chyba. No, chodźcie. Teraz chyba już niepotrzebnie zrobiłam kolejny. A możecie sobie usiąść tutaj razem? Specjalnie wam zrobiłam taką piękną pergolę. Usiądę sobie obok Luisa albo nie. Co oni kombinują? Luis, czy ty masz jakieś owsiki? Chodzisz tam i z powrotem. Normalnie jakby przy jednym nie mógł usiąść sobie na jednym miejscu.
Ebenor Saquinario. Libankusha. Rafala Perdoy.
Sure, Nami.
Super.
Tuga.
Zjadłaś, Liberty? Kochana, mogłabyś posprzątać wszystkie zużyte talerzyki?
Zisamba.
Liberty nam dzisiaj troszeczkę pomoże. No to jako panna młoda nie powinnaś akurat tego robić, no ale okej. Słuchajcie, torcik jest zjedzony, ale są podane już konkretne jedzonka. Jednak my zaczniemy od toastu, bo tak, trzeba by było, tam synuś z mamusią się tulnął.
Lank Nopsa Palingo.
Twój mąż znosi toast. Hej! Odwróć się. Dobra.
Spanza.
Nie załapałaś się na toaścik, widzisz? To teraz musisz się odwdzięczyć i teraz ty wznosisz toast, moja droga.
Wow.
Chociaż teraz Felicja chciała to zrobić.
Panjip Kipaya.
O, jaka urocza. Kochanie, mogłabyś to też sprzątnąć i to też. To sobie poczęstują goście tutaj tymi rzeczami.
Spanza.
I chciałabym jeszcze jedną rzecz zrobić. Może zanim to zrobimy, zanim tutaj... O nie, o nie, o nie, brudne naczynia. To my sobie podejdziemy tutaj, włączymy sobie muzyczkę, wyłączymy to, a włączymy chyba pop, nie? Chyba pop będzie taki. Chyba że zrobimy muzyczkę romantyczną. I wezwiemy naszych gości tutaj. No kurde, no nie może być tak, jakbym chciała, nie? Że oni se tam na parkiecie przy wszystkich tańczą. Nie. Oni muszą przyjść tu, bo tam za mało miejsca. No bo chcą się nawywijać. Tańczyli trochę, uczyli się. Co prawda źle to robili, bo odwrotnie. Bonnie wywracała swojego <laughs> chłopa, ale nie szkodzi tam, oj tam, kto by tam na to patrzył. Dobra, to chodźcie może w takim razie potańczymy sobie. Tak, tak sobie potańczymy razem. Hej! Tutaj damy już teraz może coś bardziej takiego wesołego, co? Chodźcie, wszyscy zatańczymy. Tu drineczki się dzieją. Tak, tutaj jest wszystko. No i tak jakbyście zauważyli, w tle są nowe regały. Te dwa tak bardzo mi się podobały. I kupiłam je w sumie ze względu na Liberty, bo ona potrzebowała do wykonania swojej aspiracji życiowej czytać 3 kolejne książki, różne książki. Więc kupiłam od razu 2 regały, nie? Co się będę, kurczę, ograniczać. Zawiesiłaś się? Patrzysz się na Eliskę? Liberty, halo. Coś tu jej nie spasowało, nie wiem, o co chodzi. Ogólnie wszyscy chyba bawią się dobrze. Możesz podejść do żony.
A spróbuj pocałować pod jemiołą. Jakieś pieniądze dostaliśmy, pewnie za dni wolne od naszej Liberty, ale ja Liberty wyprowadzę z dobrą gotówką. Posprzedajemy, co się da posprzedawać z wyposażenia. Już i tak sprzedałam sporo rzeczy, ale tak, wszystkie złowione rybki naszego Tomasa, wszystko, wszystko posprzedajemy, tak żeby spłacić Liberty, żeby miała dobry początek nowego życia. No i tak, ty będziesz rozmawiać, a ja cię prosiłam o coś innego. Co mógłbyś jej, kochany, wręczyć? Toper! <laughs> Daj jej truskawki, to może w czekoladzie do szampana sobie zjecie, co? Okej. <laughs> Która jest godzina? Jest już bardzo późno. Zaraz, za momencik skończy się impreza. To może, moja droga, weź porcję sobie razem, co? O, jeszcze raz, jeszcze raz. A, już wzięli, dobra. Okej, chodźcie, zjemy sobie tak, żeby goście głodni z wesela nie wychodzili. Jak tam Bob u ciebie? Chyba wszystko w porządku. Mówię wam, do niego jeszcze nie dotarły chyba wieści z Eliską w tle i jej narzeczonym, przepraszam, jej chłopakiem. I jej, nie wiem, czy zauważyliście, nieco chyba okrągłym brzuszkiem. Oj, plotkara będzie miała o czym plotkować. Mówię ci, Eliska. Ale tak, no. Czas wylać siódme lubi pracować? No chyba tak, ona tam sobie biegała. Eliza, siedzisz tu i dzwonisz do nas. To jest bardzo dziwne. <laughs> Oj, Eliska, Eliska, a teraz do mężusia. Takie tam, do mężusia słodkie. Słodkie oczka. Wybierz nagrodę za kształtującą chwilę. O, ja bym wybrała coś, co jest związane z nauką. Mała naukowczyni, tak.
Jimisamai. Unga Blashu.
Nowa dynamika rodziny, kawalarze. No dobra, na razie możemy to zrobić, chociaż pewnie i tak <laughs> 1000 razy się jeszcze zmieni podczas naszej rozgrywki.
Libankusha. Bafala Perdoy.
No całkiem dobrze się wam tutaj układa, państwo Pancakes. A jak ty, moja Liberty? Wszystko jest okej.
Shalvo.
Bonnie.
Tutaj mama rozmawia z córeczką. Liberty poszła sobie potańczyć, no i git. A my sobie pogadamy.
Kadla.
O, jakieś śmieci tam są, wrzucimy do kosza.
Wadissa Bomadoo.
Tak w ogóle to Louise bardzo przyjaźni się z naszym Tomasem. Najadłaś się? Najadłaś się. Okej. Jeszcze jutro zrobimy im dzień wolny. Natomiast od piątku już pójdą sobie nasi małżonkowie świeżo poślubieni do pracy. A tu nasza imprezka już pewnie za chwileczkę będzie zmierzać ku końcowi. Damy się jeszcze trochę pobawić. Kowbojski taniec razem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy to w ogóle wyjdzie. <laughs> I Bonnie w tej sukience. <laughs>
Supta.
Super. No niech się bawią, no. Trochę się zawstydziła, niepotrzebnie. Ale jest taka szczęśliwa.
Zarba!
I jeszcze ma jakieś drineczki wznosi, no. Toasty. Za gości, za to, że przyszliście i tak chciałaś im wszystkim podziękować, tak? Super. No i ten domek, zobaczcie, niby taki nieduży, taki w sam raz. Podoba mi się bardzo.
Kobani.
Cóż, przynajmniej twoi simowie mają tę ceremonię za sobą. Prezent ślubny znajdziesz w wyposażeniu rodziny. No tak, no. Ja tutaj już nie robiłam jakichś tam cyrków, interakcji dodatkowych i tak dalej. Stwierdziłam, że nie będziemy się w to bawić, ponieważ to nie jest to rozszerzenie. Tak, dwa, najlepiej dwa. Zaraz mi się przypomina film Eurowizja, gdzie mam dwie kawy, obydwie są dla mnie. <laughs> Sigrid. O, proszę, druga Sigrid. <laughs> Pięknie Liberty nam tu wysprząta. A ty, moja kochana, nie gadaj, tylko wypij ostatniego drinka z gośćmi, już wychodzą. Tak, już podziękujemy bardzo Felicji.
Balco?
A jeszcze na drogę sobie tam jednego wychylę. Daleka droga przede mną aż na koniec ulicy. Co innego Ześcik, bo on mieszka już w Newcrest. Ponieważ jest przebudowana oaza Zdrój i dom Ześcika niestety poszedł pod młotek, ponieważ tam wybudowano zupełnie inny dom.
Ah, Sul Sul.
Sol, sol!
Arthanaya Bonin
Tak idź sobie skorzystaj.
Largastumsa, yep.
Joasiu, tu są łazienki na dole. Aha, bo ty, Liberty, akurat tu jesteś. Chodź tu. Nie, Joasia stwierdziła, ja pójdę do siebie. Jakoś dojdę, jak będę drobić, jak gejsza, ale jakoś dojdę do mojej chałupki. Nie w tą stronę, Joasiu, tam jest twój dom. Oj, ja wiem, znam skrót naokoło. Dobra, widzę, że pan barman już też poszedł. To będziemy żegnać już naszych gości. Myślę, że impreza była mimo wszystko udana. Nie czytamy tam tego, co tam nam napisali, no nie? <laughs> Dobrze, będziemy się żegnać.
Iwak Libish Splorab Shana.
Tak samo z naszym zaścikiem. Pożegnamy się. On też już musi skorzystać, a naprawdę mamy tu łazienkę, zobaczcie na dole. A bo Liberty szoruje wszystkie naczynia akurat w tej łazienkowej umywalce. Tu będzie, czekaj, tu musimy, wybierz typ, tu będzie kuchenna. Tu zrobimy typowo łazienkową. Tak, a my już idziemy na górę. Tutaj podejdziemy sobie i nasz ukochany też. Są bardzo zmęczeni, no ale trudno.
Huh. Now moved into Walling, huh?
Pogratulował ślubu. Poszło wszystko, wyszło. Zobacz, jaki jestem cudowny, jak jestem przystojny. A ja myślę, że jestem gorsza, ale skąd? Ja cię kocham bardzo. Dlatego, moja kochana, zapraszam cię na spożycie naszego konsumpcję, naszego ślubu, naszego wesela. No dobra, zostawmy już ich. <laughs> Zostawmy ich w spokoju, to najlepiej zrobię. To już zaczyna świtać powoli. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się, kochani, podobał. Do zobaczenia do kolejnego naszego spotkania. Sól, sól, odrobina pieprzu i pa, pa!